Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras i to jest kolejny odcinek Zagrajmy modnie, tym razem troszeczkę bardziej mrocznie. Tak więc ludziska, obiecany mod do Amnesji. I dzisiejszy mod nosi nazwę In da House. No okej. Zobaczmy, czym to się je. Niestety nie ma żadnych informacji. Ale okej. Jedziemy z koksem. Tyle co wyczytałem, ludziska, na temat modu, to jest to, że jest zrobiony na wzór twórcy moda. Znaczy na wzór jego domu, o tak to nazwę. Okej. I pozwiedzajmy sobie jego chatę. Oglądałem, było parę informacji na ten temat, znaczy... Co tu mamy? 10 dolarów, okej. To mam jakieś informacje, notkę. Już tym razem tutaj nie ma lektora, no ale co zrobić? Nie chce mi się tego czytać. Przeszperajmy wszystkie szafeczki. Nic. Okej. Otwórzmy sobie szafę, jest jakiś kufer. A w kufrze? Łom, no okej. Aha, dobra, zamknięte. Wnioskuję to, że do szafy się nie będę mógł dostać, tak więc weźmy sobie naszego inwentory. Użyjmy łoma na drzwiach i... Jebut! Właśnie. Okej, to jest jego chata. Niby twórca mieszka w kamienicy. O, jak ja lubię takie zagrajmy z horrorów. Nie wiadomo, czego się spodziewać. Okej, mamy kilka krzesiw. I dobra, ludziska. Nie wiem, czy tu będą potwory. Ja już będę srać ze strachu, no ale co zrobić? I druga sprawa, tak czytałem wasze komentarze i na pewno zrobię jakieś zagrajmy z Amnesji, jakiejś nowej historii. Bo czemu by nie? Już standardowa Amnesja mi się trochę znudziła. Tak więc, no... Możecie się spodziewać czegoś nowego.
Okej, dobra, tu wyjdziemy za chwilę. A co tutaj mamy? Okej. Jakiś składzik. Mamy... O! Mogą być potwory, bo mamy już życie na dzień dobry. Pozbierajmy sobie troszeczkę rzeczy. Tak, ludziska, od ostatniego zagrajmy dowiedziałem się, że mogę sobie trzymać oliwę. Dobra, tu mamy... Nic nie jest podpisane. Wejście do jakiejś innej lokacji. Okej, mamy krzesiwo. Dobra, zapalmy sobie jeden świecznik, żeby było troszeczkę jaśniej. Okej. Uuu. Chyba była niezła impreza. I włoska mafia, bo palec ucięty. Okej, sprawdźmy sobie, co tutaj mamy ciekawego. Nie wiem, czy zamykać drzwi, no ale zróbmy tak. Co my tu mamy? Więcej krzesiw. No podnieś to dalej, stary. I kolejne życie. A skąd ta woda cieknie? Co to jest? Możecie mi wyjaśnić w komentarzach? Naprawdę nie wiem. Okej, jakieś książki. Świecznik. Tu mamy skrzyneczki jakieś. O, i coś tu chyba jest. Ale zaraz mi będziecie... Powiecie, że liżę ściany tutaj. I się doczepiam do wszystkiego. Dobra, mamy klucz. Stary klucz. I następny dobry fragment. Nie poparzymy się w tej grze. No i co tutaj jest? Okej, tu było wyjście na zewnątrz, ale niestety tam się nie dostanę. No dobra. Jak tak postawimy całą sprawę. Rąsia! Ludziska, poznajcie Rąsię. Da wam cześć. Kolana nie będę naprostowywać. No dobra, wyjdziemy sobie tędy. Zamknięte. No dobra, super. Cudownie. Okej, ale ja mam klucz przecież, nie? Mogę go użyć? O lol! Już się kurwa wystraszyłem. No, nie drę się jak mała dziewczynka. Dobra, loading.
Okej. Jesteśmy na klatce schodowej, cudownie. Lubię takie miejsca. Dobra, no to w co? Pójdziemy w górę. Poznając życie, drogi na dół nie ma. Ciekawe, czy będzie jakiś potwór. Okej, wejście do chaty. O. Chciałbym to wziąć łaskawie. Super. No to idziemy dalej obadać całą sytuację. Dobra, żadnego potwora nie ma. Znowu zamknięte. Swoją drogą duża kamienica. Okej, tam będą jeszcze jakieś jedno pięterko. Widzę po schodach, że się wyłaniają. To są kolejne schody. O lol, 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 ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Ja nie chcę umierać. Chyba mnie nie znajdzie. Jak tam nasz umysł? Kryształowo czysty, no. No okej, potwór gdzieś sobie łazi. Tylko teraz nie wiem, czy to nasza postać tak dycha, czy ten potwór. No okej, najwyżej... Jednak potwór, ludziska. Chciałem już wyjść. I najwyżej bym zakończył już na tym zagrajmy. No dobra, wychodzimy, zobaczymy, czy jest potwór. Hello, my little friend! Where are you? Najwyżej mnie zaciuka, to najwyżej ludziska będzie szybki pokaz moda.
Czyś ty byś tutaj siedział? O lol, lol, lol. Chyba tam siedział. A kim w dupsko. Okej, drzwi sobie znikły. Jesteś! Cześć, kolego! What's up? Co, nie możesz mi zaciukać? Dobra, jak nasz noż jest kryształowo czysty. Okej, ludziska, no na tym zakończę pokaz moda. Tak więc, mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć! Aha, bym jeszcze zapomniał. Jedna informacja taka odnośnie, gdzie możecie znaleźć link oczywiście do moda będzie w opisie filmu, a druga sprawa, jak zainstalować moda, będzie odnośnik, w którym filmiku było to pokazane. Trzymajcie się, tym razem do usłyszenia. Cześć!